Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać o najnowszej aktualizacji Capture One'a, czyli najlepszego oprogramowania do tetheringu, jak również do wywoływania kolorków. <laughs> Kto oczywiście lubi Lightrooma, ten lubi. Natomiast w najnowszej aktualizacji Capture One'a został wprowadzony panel retuszu. I o tym sobie dzisiaj porozmawiamy. O tym chcę sobie z Wami dzisiaj porozmawiać. Tutaj sobie zresetuję wszystko, żeby nic nie było widać, dlatego że no jest to trochę fajna opcja. Nie będę ukrywał. Tak jak trochę zazdrościłem Evoto AI, że może sobie na bieżąco retuszować wszystkie zdjęcia i ma wbudowany tethering, tak tutaj mam najlepszą aplikację do tetheringu z wbudowanym retuszem twarzy dodatkowo. Natomiast nie jest to idealne, bo skupia się niestety tylko i wyłącznie na twarzy, omija całkowicie resztę ciała, ale mam nadzieję, że to kiedyś dojdzie w aktualizacji. Tutaj w tym przypadku, chociaż na pewno łatwiej wykryć strukturę twarzy niż całego ciała w różnych pozach, natomiast w tym przypadku chcę Wam pokazać, jak wygląda ten retusz właśnie w Capture One i w najnowszej wersji, którą sobie instalujemy, mamy właśnie ten tutaj panel Retouch. Jeżeli go nie widzicie, możecie sobie prawym kliknąć, nie, to tutaj, to się gdzie to się dodaje? Tutaj prawym, tak czy nie? Boże, tooltab, tak, tutaj tooltab. Nie bezpośrednio dodawanie narzędzi, tylko musicie w pustym miejscu i dodawanie tooltab, czyli zakładki narzędzi, bo ja to mam wszystko pomieszane. Natomiast ona gdzieś tutaj się znajduje, jak nie widać, to jest tutaj, można ją sobie zawsze przeciągnąć. Natomiast jeżeli już tutaj wejdziemy i mamy jakieś zdjęcie, powiedzmy portretowe, tutaj jest z ostrym błyskiem, ja je sobie wezmę na 100% naszej wspaniałej Klaudii modelki, no to mamy tutaj kilka suwaków, tak? Przede wszystkim mamy wykrywanie twarzy, mamy różne twarze, jeżeli jest kilka osób, możemy osobno je tutaj retuszować. W tym przypadku mamy tylko jedną twarz, no i mamy pierwszy suwak, no to tak intensywności całego retuszu. Później mamy usuwanie niedoskonałości i to sobie możemy przesuwać. A tak jak widzicie, zaczynają nam znikać niektóre niedoskonałości. Oczywiście zaczynają też znikać czasami jakieś pieprzyki, na to też trzeba uważać. Natomiast jeżeli chodzi o ten suwak, no to tak gdzieś tutaj w granicach 80% wygląda naprawdę fajnie, naturalnie, natomiast dalej przy 100% on już zaczyna wchodzić tak jakby trochę w strukturę skóry. Jeżeli zależy Wam na trochę bardziej gładkim efekcie, no to możecie to sobie spokojnie dać na setkę. Tutaj widzicie na czole, że wygładziło się ono dosyć mocno, natomiast tak gdzieś między 70-80 daje bardzo naturalny efekt. Później mamy taki suwak Dark Circles, czyli po prostu ciemne kółka wokół oczu, czyli po prostu cienie pod oczami.
Jeżeli to sobie przesuniemy, no to też widzimy, jak tutaj nam się pod tymi oczami zaczyna rozjaśniać. Na 100% będzie po prostu bardzo tak dosyć gładko. Ja tego na 100% bym nie dawał. Ja bym się tutaj zatrzymywał gdzieś przed 30%. Natomiast później mamy też even skin, czyli wyrównywanie skóry. Mamy tutaj po prostu moc wyrównania tej skóry i też zachowanie tekstury. Czyli możemy sobie na maksa przesunąć i widzicie, jak to się tutaj ładnie wyrównuje. Oczywiście nie możemy przesadzić, bo tutaj wydaje mi się, że tutaj wchodzi za bardzo już taki efekt trochę inverted high pass tak zwanego, trochę za dużo takiej sztuczności. Natomiast można tutaj sobie fajnie wyrównać tę skórę, natomiast jeżeli weźmiemy na stówę, to możemy też zawsze przywrócić trochę tej tekstury. Możemy oczywiście też jej trochę odjąć i wtedy mamy Plastic Fantastic za duży. Natomiast i tak wszystkie suwaki tutaj na 100%, jeżeli byśmy, zobaczcie, przed, po, przed, po. Jeżeli tutaj damy nawet dużo suwaków na 100%, to w Capture One nie da się przesadzić z retuszem. To jest akurat tutaj spory plus tej wtyczki, że nie da się przesadzić z tymi suwakami aż tak bardzo, żeby to wyglądało mega karykaturalnie. Jest to wciąż dosyć fajny, naturalny retusz, robiony na rawie, przed eksportem do JPEG-a jeszcze w ogóle. Także naprawdę bardzo, bardzo fajna jakość. Weźmy sobie kolejne zdjęcie. Tutaj sobie mogę zresetować i też blemishes, czyli niedoskonałości gdzieś tak przy, o, tyle. Cienie pod oczami delikatnie, wyrównanie skóry też nie za mocno i przywrócenie tej tekstury. Tutaj te dwa suwaki ze sobą fajnie działają. I mamy jeszcze coś takiego jak konturowanie, o tym zapomniałem na poprzednim przykładzie. Mamy coś takiego jak konturowanie, czyli po prostu tak zwane Portrait Volumes w Retouch4me, ale tutaj to dosyć fajnie działa na zasadzie takiej, że wykrywa naturalne cienie na twarzy i je kontroluje. To jest dosyć dobrze zrobione. Także tutaj fajnie to wygląda, jeżeli chodzi o to konturowanie, w jakich miejscach jest. Natomiast oczywiście na maksa tutaj, na tym suwaku akurat przesadzić możemy. No i bardzo szkoda, że takiego konturowania nie ma właśnie na ciele, bo tutaj przy tego typu zdjęciach tutaj konturowanie jakby weszło na ciało, to by bardzo dobrze wyglądało. Tak samo w ogóle cały ten retusz, natomiast szkoda, że on jest tylko zachowany do twarzy. Dobra, zobaczmy trochę inny przykład, też z ostrym błyskiem, ale też ostry błysk fajnie tutaj uwydatnia nam takie mocniejsze, powiedzmy, niedoskonałości trochę. Także sprawdźmy sobie tutaj, jak to wygląda. Usuńmy, o, tutaj bardzo fajnie, tutaj tak przy 90% fajnie to wygląda. Ciemne, Kółka, wygładzanie twarzy z zachowaniem tekstury. O, cyk i konturowanie. I tutaj też widzicie, że wykrywa te naturalne cienie i możemy je sobie przed, po, przed, po porównać, tak? Także naprawdę bardzo spoko, jeżeli o to chodzi. Tutaj weźmy sobie bardziej takie naturalne zdjęcie na wprost. Oczywiście ostry błysk, mocna tekstura, no bo tak to wyciąga. Niedoskonałości, pyk. Tu przy 50%, przy 60% już bardzo fajnie wygląda. Ciemne kółka delikatnie możemy sobie zrobić. Wyrównywanie skóry plus odzyskanie tekstury. Konturowanie. Mamy coś takiego. Dobra, i mamy przed i po, przed i po. Bardzo delikatne, ale już dużo daje. Zwłaszcza jeśli klient albo modelka na sesji, jak robimy te zdjęcia w tetheringu, po prostu widzi te efekty na bieżąco. Możemy je zastosować do wszystkich zdjęć. Ja mogę skopiować i powielić na reszcie zdjęć. Także jest to bardzo, bardzo ciekawa opcja, zwłaszcza że ona jest wbudowana w najniższym pakiecie właśnie Capture One'a, także mi się na pewno przyda. Oczywiście ja mam też swoje wtyczki, przez które puszczam te zdjęcia masowo, bo też zależy mi na retuszu reszty ciała. Natomiast tutaj, jeżeli bym miał modelkę, gdzie tego ciała nie ma aż tyle, jak na przykład w tych przykładach, gdzie są też nogi, które by się przydało wyretuszować, ale jak tutaj na przykład jest tego typu zdjęcie, gdzie jest w większości sam ubiór i głównie, znaczy jeżeli odsłonięta sama twarz, no to to się sprawdza bardzo dobrze. Przy zdjęciach biznesowych, portretowych, jakichś takich headshotach w studio, to jest na pewno fajna opcja, żeby na żywo chociaż trochę podrasować ten twarz, żeby powiedzmy podbić trochę samoocenę naszego klienta, osoby fotografowanej. Także to jest taka krótka aktualizacja, znaczy krótki film o aktualizacji Capture One'a z mojej strony. Jeżeli macie Capture One'a, to warto sobie sprawdzić, jak to działa. To już nie jest wersja beta, to już jest normalna aktualizacja, także całkiem fajnie to wygląda. Ja się cieszę, że coś takiego jest. Mam nadzieję, że niedługo dojdzie też retusz ciała. To było na tyle. Dzięki bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Hej!